Witaj, w tym wideo pokażę Ci krok po kroku, co będzie na Twoim egzaminie państwowym na prawo jazdy i na co masz zwrócić szczególną uwagę, aby zdać go za pierwszym razem. Z tej strony Michał Trąbski, instruktor nauki jazdy, autor strony poznajtesty.pl. Wyobraź sobie taką sytuację, że już niedługo podejdziesz do egzaminu. Egzaminator na początek zada Ci podchwytliwe pytania dotyczące obsługi pojazdu, a Ty bez zawahania mu odpowiesz, ponieważ znasz już te wszystkie podchwytliwe pytania, które on może Ci zadać. Potem pojedziecie na miasto i tam egzaminator spowoduje taką sytuację, abyś szybko popełnił błąd i nie zdał, no bo wiadomo, że im więcej oblanych kursantów, tym więcej pieniędzy. Ciebie oczywiście taka sytuacja nie zaskoczy, którą spowoduje egzaminator, ponieważ będziesz znał dokładnie wszystkie sztuczki i zagrania egzaminatorów, które oni stosują. Na egzaminie za kierownicą samochodu będziesz czuł się tak pewnie jak we własnym samochodzie, a wykonywanie kolejnych poleceń egzaminatora będzie dla Ciebie banalne i tym samym bezstresowo szybko zdasz egzamin. No i oczywiście zaraz potem odbierzesz upragnione prawko i możesz zapomnieć raz na zawsze o nauce jazdy i stresie, jaki jest z tym związany. Wydaje Ci się to niemożliwe? Ja też tak myślałem, dopóki nie zobaczyłem efektów na egzaminach moich kursantów. W rzeczywistości w ciągu 3 lat przeszkoliłem dokładnie 246 kursantów, którzy bez problemów zdali egzamin na prawo jazdy za pierwszym razem. Ponadto moi kursanci zaoszczędzili średnio aż 211 zł, które musieliby wydać na kolejne egzaminy, gdyby nie skorzystali z pomocy mojej i moich materiałów wideo szkoleniowych. Sukces, który osiągnęli moi kursanci, nie byłby możliwy, gdyby oni dokładnie nie wiedzieli, co czeka ich na egzaminie i jak mają w danych sytuacjach postępować. Dlatego właśnie udostępniłem im to wideo, takie samo jak to, które w tej chwili oglądasz. Jeżeli jeździsz Elką już jakiś czas i nie czujesz się pewnie za kierownicą, to najprawdopodobniej nie ma to nic wspólnego z tym, czy masz do tego talent, najprawdopodobniej nie ma to nic wspólnego z tym, czy się do tego nadajesz lub czy twój instruktor ma odpowiednie kwalifikacje, by ciebie uczyć. Dzieje się tak dlatego, że wszystko to, co ma znaczenie, to fakt, czy potrafisz automatycznie wykonywać pewne wyuczone manewry. A żeby się dobrze wyuczyć tych manewrów, to musisz je dobrze poznać. Przedstawiam Ci teraz krok po kroku, co będzie na Twoim egzaminie i na co masz zwrócić szczególną uwagę. Podzieliłem sobie ten filmik na dwie części. Najpierw omówmy część, która będzie na placu manewrowym. Oczywiście przychodzisz i przynosisz ze sobą dokumenty. To tylko przypominam, musi być dowód osobisty albo paszport. Inne dokumenty mogą nie być brane pod uwagę. Na początek to, co trzeba zrobić. Trzeba będzie sprawdzić stan techniczny Twojego pojazdu. Do omówienia będzie 5 elementów pod pokrywą silnika, które się znajdują. I dla przypomnienia w skrócie będzie to wlew oleju do silnika, wskaźnik poziomu oleju w silniku, zbiornik wyrównawczy cieczy chłodzącej, zbiornik na olej hamulcowy, zbiornik na płyn do spryskiwaczy.
Upewnij się, czy potrafisz wszystkie te elementy omówić i czy na pewno znasz wszystkie podchwytliwe pytania, które na ten temat mogą paść od strony egzaminatora na Twoim egzaminie. Potem przechodzimy do sprawdzenia świateł zewnętrznych pojazdu i nie interesują nas światła w środku pojazdu, ale trzeba też pamiętać o kontrolkach, które w środku pojazdu się znajdują. Pamiętaj, że świateł w Twoim samochodzie egzaminacyjnym może być nawet 14 różnych. Dla szybkiego przypomnienia mamy światła pozycyjne, światła mijania, drogowe, ostrzegawcze, stopu, światła cofania, światła przeciwmgłowe tylne, przeciwmgłowe przednie, światła awaryjne, światła kierunkowskazów, podświetlenie tablicy rejestracyjnej z tyłu, takie ciekawe światła Follow Me Home, światła postojowe. To jest bardzo ważne, że światła postojowe i światła pozycyjne to jest zupełnie coś innego. I światła do jazdy dziennej mogą też się zdarzyć. Na pewno będzie oczywiście jazda po łuku, czyli jazda pasem ruchu do przodu i tyłu. Tutaj ważne jest, przypominam, aby prawidłowo ustawić lusterka. Tego może egzaminator się czepiać, jeżeli te lusterka będą nieprawidłowo ustawione. Pamiętaj, żeby w razie czego nie popełnić błędu przerywającego egzamin. To znaczy, jeżeli widzisz, że nie uda Ci się zrobić manewru, czyli na przykład uderzysz w pachołek, to zatrzymaj się, zanim uderzysz w ten pachołek, wtedy możesz manewr powtórzyć. A kiedy uderzysz w pachołek, to oczywiście manewr jest zakończony. O tym przypominam, na to uczulam. Ruszanie do przodu na wzniesieniu, czyli robimy górkę z instruktorem w aucie. I czy pamiętasz, w jakich dwóch przypadkach oblewa się ten manewr? Zastanów się, w dwóch przypadkach oblewamy manewr ruszania na wzniesieniu, czyli wtedy, kiedy auto zgaśnie, albo kiedy auto cofnie się o więcej niż 20 cm. Ale trzeba pamiętać też o ruszaniu zgodnie z techniką kierowania pojazdem, bo tak jeździmy i na placu, i na mieście. Czyli po prostu trzeba ruszać normalnie, bez żadnego pisku opon i tego typu różnych dziwnych rzeczy. Teraz przechodzimy do części na mieście, włączanie się do ruchu. Na pewno będzie ten manewr wielokrotnie testowany przez egzaminatora. Można go oblać na wiele różnych sposobów. Przypomnij sobie wszystkie zasady i pułapki, w których można zepsuć ten manewr. Oczywiście wymuszenie pierwszeństwa przerywa Twój egzamin. Upewnij się, czy instruktor zdążył pokazać Ci dokładnie wszystkie zasady związane z włączaniem się do ruchu w Twoim mieście.
I przypominam, że ty się włączasz do ruchu, ale czasami inni uczestnicy też włączają się do ruchu i musisz im to umożliwić. Na przykład jak mamy autobus, który chce wjechać z przystanku. Zmiana pasa ruchu. Wielokrotnie będziesz zmieniać na egzaminie pas ruchu, aż egzaminator upewni się, że na 100% robisz to prawidłowo i bezpiecznie. Zwróć uwagę, tylko dla przypomnienia, jeżeli masz 3 pasy ruchu, to pojazd numer 1 zmienia pas ruchu jako pierwszy przed pojazdem numer 3, ponieważ ten ma go po swojej prawej stronie. Podobnie kiedy mamy taką sytuację, że jechaliśmy pasem, który się kończy, czy on jest z tej strony, czy z prawej strony, no to trzeba wykorzystać długość tego pasa, żeby w tempo zmienić pas ruchu zgodnie z zasadami zmiany pasa ruchu, ustępując pierwszeństwa, robiąc to bezpiecznie i nie hamując ruchu. Prawidłowe skręcanie w lewo. W każdy możliwy sposób będziesz na egzaminie skręcać w lewo, to jest oczywiste. Przypominam też o przepuszczaniu po skręcie nie tylko pieszych, co jest oczywiste, ale też rowerów. Te rowery jadą ścieżkami rowerowymi i przejeżdżają przez drogę, w którą ty skręcasz. No i oczywiście tu zaznaczam też, że tak samo trzeba te rowery przepuszczać, kiedy skręcasz w prawo. Wielokrotnie będziesz skręcać w prawo i w lewo, to jest oczywiste. Chciałem tylko przypomnieć o zasadach, które dotyczą tych skrętów, czyli o tych zasadach pierwszeństwa i zasadach bezpieczeństwa. Prawidłowe zawracanie. Pamiętaj o ważnej różnicy między sygnalizatorem kierunkowym S3 i tym do skrętu warunkowego, czyli sygnalizatorem S2. Sygnalizator S3 ma strzałkę w środku sygnalizatora i te strzałki pokazują jedyny dozwolony kierunek jazdy. To znaczy, jeżeli masz taką strzałkę, to tu możesz jechać prosto, w lewo, ale nie wolno tobie zawracać. Inaczej jest przy sygnalizatorze S2, to jest warunkowy skręt w lewo, czyli wolno skręcić w lewo i wolno też zawrócić, ale pod warunkiem ustąpienia innym pierwszeństwa. I oczywiście przed sygnalizatorem, nawet jeżeli świeci się czerwona i zielona strzałka, to wtedy i tak trzeba się najpierw przed sygnalizatorem zatrzymać. Prawidłowe parkowanie samochodu. Na pewno będziesz na egzaminie robić parkowanie równoległe wjazd tyłem, czyli zatoczka lub koperta, różnie to się nazywa. I na pewno będziesz robić parkowanie prostopadłe wjazd przodem. Czasami wykonuje się parkowanie skośne wjazd przodem i sporadycznie wykonuje się parkowanie prostopadłe wjazd tyłem. Czyli te dwa pierwsze na pewno będą parkowanie skośne, tak jakby to jest Trochę łatwiejsza wersja parkowania prostopadłego i w zasadzie stosuje się je zamiennie i może się zdarzyć, to jest dość trudne parkowanie, parkowanie prostopadłe tyłem. Na pewno warto, żeby to przećwiczyć chociaż kilka razy z instruktorem. I teraz, kiedy już wiesz, co będziesz robić na Twoim egzaminie, zamierzam Ci dokładnie pokazać, jak to robić. Zamierzam Ci to pokazać za pomocą treningu, który specjalnie stworzyłem. Jest to Kompendium Wiedzy przed egzaminem na prawo jazdy 2014. W tym szkoleniu wideo zamierzam powiedzieć Ci dokładnie, co masz odpowiadać egzaminatorowi, gdy będzie Cię pytał o obsługę pojazdu, czyli o światła i o to, co znajduje się pod pokrywą silnika. Dzięki temu zapunktujesz u niego każdą odpowiedzią i potem będzie Ci łatwiej jeździć na mieście. Zademonstruję Ci dokładnie, jak masz prowadzić auto jadąc po łuku, by nie jechać po liniach i zatrzymać się w odpowiednim wyznaczonym miejscu. Manewr jest trudny, ale moi kursanci radzili sobie z nim na 100%, no i dlatego właśnie myślę, że Ty też z tym manewrem świetnie sobie poradzisz, jak powiem Ci, jak to robić. Pokażę Tobie dokładnie, jak masz włączać się do ruchu na mieście i jak masz płynnie zmieniać pasy ruchu, by egzaminator był zadowolony i dał Ci fory w dalszej części egzaminu. Faktem jest, że to od egzaminatora zależy, czy Ty zdasz egzamin, czy nie. Może Ci wybrać trasę trudną i wtedy oczywiście na pewno oblejesz, ale jak zobaczy, że Ci dobrze idzie, to nie tylko skróci czas egzaminu, ale też da Tobie łatwe polecenia do wykonania, nie będziesz miał z nimi wtedy żadnego problemu. Pokażę Tobie też, jak prawidłowo skręcać w lewo i jak prawidłowo zawracać na egzaminie. Dużo osób, gdy traci koncentrację, to popełnia błędy. Chcę, żebyś utrzymał koncentrację do końca egzaminu i nauczył się zawracać automatycznie, czyli w sposób wyuczony, tak jak doświadczeni kierowcy. A to jest, możesz mi wierzyć, naprawdę 3/4 sukcesu na egzaminie. Nauczysz się też idealnie parkować samochód na wszystkie możliwe sposoby, jakie możesz mieć na egzaminie, chociaż formalnie dopuszczalne są tylko dwie metody, no ale to nigdy do końca nic nie wiadomo, jak to będzie w praktyce. Ja podpowiem Ci też, jak zachować się w stosunku do egzaminatora, by wiedział, że potrafisz już jeździć i wtedy z czystym sumieniem egzaminator na pewno zaliczy Ci egzamin. Omówię Ci też wszystkie błędy, jakie najczęściej popełniane są przez kursantów i które natychmiast przerywają ich egzamin. Tak według statystyk kończy się 87% egzaminów, ale Tobie to już nie grozi, ponieważ będziesz świadomym już nie kursantem, ale kierowcą i możesz te wszystkie umiejętności zdobyć już w tej chwili za mniej niż połowę ceny egzaminu, czyli za jedyne 47 zł. Pozwól, że powiem Tobie teraz, dlaczego warto się tego nauczyć. Zacząłem szkolić kursantów w 2008 roku. Od razu miałem dość dobre rezultaty, a zdawalność moich kursantów była dwukrotnie większa od średniej zdawalności, która wtedy wynosiła około 26%. Ja miałem 51% zdawalności. Oczywiście chciałem dla moich kursantów uzyskać jeszcze większą zdawalność, ale było to dość trudne. W 2011 roku postanowiłem opublikować pierwszą wersję mojego szkolenia Kompendium Wiedzy.
Od razu udostępniłem je grupie 34 kursantów na próbę. Jaki był rezultat ich egzaminów? Aż 62% egzaminów zdanych za pierwszym razem, czyli natychmiastowy zwrot o 11% i to tylko i wyłącznie dzięki materiałom z mojego szkolenia wideo. Otrzymałem też od kursantów informację zwrotną, co jeszcze przydałoby się dodać do tego szkolenia, no i uzupełniłem je. I tak powstała wersja druga. Tym razem szkolenie udostępniłem w sprzedaży nie tylko dla moich kursantów. Efekt? Na 136 sprzedanych egzemplarzy kursanci zgłosili mi, że aż 94 osoby zdały egzamin za pierwszym razem. No, w rezultacie aż do teraz ze szkolenia skorzystało już 611 osób, a ich zdawalność sięga nawet 81%. I teraz daję to szkolenie Tobie w nowej i aktualnej wersji na 2014 rok. Ale poczekaj, to jeszcze nie wszystko. Jestem całkowicie pewny, że spodoba Ci się to szkolenie i oczywiście nie mówię Ci, że zdasz egzamin za pierwszym razem albo że osiągniesz jakiekolwiek rezultaty, ponieważ Ciebie nie znam i nie wiem, jakie masz podejście do nauki, ale mam dla Ciebie niesamowitą gwarancję satysfakcji, a oto ona. Ponosisz zero ryzyka, ponieważ albo pokochasz Kompendium Wiedzy 2014 i pomyślisz, że było warte czterokrotnie więcej niż zapłaciłeś, albo możesz zatrzymać wszystko, co ode mnie dostaniesz za darmo. A ponadto normalna cena tego szkolenia to 97 zł, ale możesz to mieć dzisiaj za jedyne 47 zł. Zapisz się na to szkolenie już teraz, zanim podniosę cenę i zaoszczędź 50 zł. Pomyśl o tym, że z taką zniżką i z taką gwarancją satysfakcji, że albo Ci się spodoba ten produkt, albo weźmiesz wszystko za darmo, po prostu tak czy inaczej opłaca Ci się zainwestować. Więc śmiało kliknij teraz przycisk poniżej i zacznij jeździć według mojej strategii już od dzisiaj.